Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałam się z Wami podzielić myślami na temat, co takiego nie pozwala nam, żeby iść naprzód w naszym życiu i wyzdrowieć z narcystycznych przemocy, z toksycznych relacji i tak dalej, i tak dalej. One mogą być z różnych źródeł. W pracy, w domu, w naszych związkach, nawet w naszych relacjach z dziećmi czy z rodzicami. Co takiego jest, co stoi na przeszkodzie? Od razu z góry Wam powiem, nie ma na co czekać, to jest poczucie winy. Do pewnego stopnia również strach, ale poczucie winy, wydaje mi się, odgrywa tutaj największą rolę, bo w mojej pracy z moimi klientami zaobserwowałam, że to jest emocja, która najczęściej występuje, najczęściej spowalnia proces powrotu do siebie, powrotu do rzeczywistości, więcej na ten temat za chwilę, um, i której, która jest jakby najwie-, największa, najbardziej wyrobiona, jest najbardziej uaktywniona w naszym systemie. Więc dzisiaj będziemy rozmawiać na ten temat. I poczucie winy to jest coś tak bardzo częstego w ludziach, z którymi pracuję, że jestem prawie w pełni przekonana, że wiąże się to z, wcześ-, z bardzo wczesnym etapem życia, w którym to poczucie winy było wzbudzane i naduży-, nad, <laughs> nadużywane przez ludzi, którzy mieli to w swoim interesie, żebyś czuł się winny, żebyś czuła się winna, e, ponieważ w ten sposób tobą manipulowali i dostawali to, co chcieli. Nie? Tak więc to poczucie winy jest bardzo tutaj silne. Teraz tak, to poczucie winy stoi na przeszkodzie ba- czegoś bardzo ważnego, bardzo ważnego etapu w uzdrowieniu, które wyprowadza nas ze świata fantazji, w którym operują osoby narcystyczne, z powrotem do rzeczywistości, w której będziemy mogli naprawdę coś działać, tworzyć i żyć pełnią życia. I to coś to jest żałoba. I są w żałobie pewne etapy, na ten temat było dużo napisane, być może już na ten temat dużo wiecie. Jeżeli masz poczucie winy bardzo silne, nie jesteś w stanie e, przeżyć żałobę po takim związku. Nieraz spotykam się z ludźmi w moich sesjach, którzy już zrobili to najgorsze, to największe, czyli doszli do świadomości tego, w czym tkwią tkwi, lub tkwili Zaplanowali odejście, czasami mając dzieci, czasami nie mając pracy ani grosza przy duszy. Musieli to wszystko zaplanować, co oczywiście jest bardzo skomplikowane i zajmuje bardzo dużo czasu. I już po tym, jak odeszli, już znaleźli sobie swoją oazę, nadal czują, że ten narcyz ma jakby takie haczyki w ich duszy. Nie mogą się jeszcze z tego uwolnić. I do czego doszliśmy wspólnie, że najczęściej powodem tego jest właśnie bardzo uaktywnione poczucie winy. Jeżeli to poczucie winy jest tak uaktywnione, to nie będziemy mogli przejść przez tą żałobę. Nie będziemy mogli e, pozwolić sobie na to, żeby te uczucia smutku, rozpaczy, e, te takie bardziej subtelniejsze uczucia mogły się w nas wzbudzić i przez nas przejść i z nas wypłynąć. Żebyśmy mogli systematycznie, stopniowo, gradualnie wrócić do tego świata, tego rzeczywistego. Nawiązałam do świata fantazji. Świat fantazji i kreowanie, ko-kreowanie tej fantazji to jest jednym z takich kluczowych elementów wiązania traumatycznego. I właśnie wiązanie traumatyczne um, i to życie w tej fantazji zapobiega, żebyśmy żyli pełnią życia, żebyśmy byli w naszym ciele, żebyśmy byli tu i teraz. Zamiast tego, tak jak to, co trauma robi w naszym, naszym umyśle, w naszych emocjach, to zamraża nas w naszej przeszłości. Jesteśmy niewolnikami naszych wspomnień. Przechodzimy przez częste flashbacki. Mimo tego, że możemy się czuć bardzo bezpiecznie tutaj, gdzie jesteśmy, ale tak z pozoru, z zewnątrz nic nam nie grozi, ale wewnątrz te uczucia, ta pamięć, one wszystkie się mogą wzbierać i w pewnym momencie zamrozić nas w tym momencie. Jesteśmy zamrożeni tu, nasze ciało jest tu, ale nasz umysł, nasze emocje są wstecz, lata czasami wstecz. Więc to wiązanie traumatyczne jest spowodowane wcześniejszą traumą, czyli jest już tendencja do tego, żeby te emocje typu właśnie poczucie winy, jak i, jak i strach, przerażenie, żeby one były mocniej uaktywnione. I oczywiście osoba narcystyczna to będzie bardzo, ale to bardzo wykorzystywać. Dlatego, ponieważ my instynktownie nie chcemy czuć tych emocji, one są ciężkie, one są nieprzyjemne. Co jeszcze? Jest jeszcze jeden krok, do którego poczucie winy i ten strach może nas popchnąć. I tutaj jest nawiązanie do schematu Carla Junga, który rozpracował temat cienia, naszego wewnętrznego cienia. Czyli to jest miejsce, w którym, do którego spychamy wszystkie rzeczy, Wszystkie koncepcje na temat nas samych, jak i również ludzkości, które wypieramy, których nie chcemy. To jest taki kosz na śmieci ciemny, który można by podsumować, że gdyby, gdybym miał się uaktywnić i ujawnić, ujawnić, że jestem złym człowiekiem, jestem złą osobą. Zauważ, że kiedy narcyz tobą manipuluje, zwłaszcza kiedy wzbudza w tobie poczucie winy, jeżeli nie poddamy się woli narcyza i po czym też odpuścimy poczucie winy, bo znowu będziemy do, dobrzy, do, dobre dziewczynki, dobrzy chłopcy, znowu będziemy w ich łasce chwilowo. Jeżeli tego nie zrobimy i zostaniemy w tym poczuciu winy, jest ten strach, że narcyz ma rację, jestem złym człowiekiem, jestem złą kobietą, jestem okropna, jak ja mogę mu to zrobić, jak ja mogę, jak ja mogę sprawić, że on czuje to, to czy tamto. Najczęściej tutaj chodzi o wygodę, bo narcyz ma gdzieś jakieś takie subtelne emocje, czy, um, czy to, że jesteś dobrym człowiekiem, czy złym człowiekiem, to ich, to ich nie obchodzi tak naprawdę. Oni oczywiście najczęściej łączą się z osobami, które mają zawyżone poczucie moralności, nie, że, że czują, że są moralniejsze niż inni, to bardziej narcyz, tylko że mają poczucie obowiązku bycia moralnym. Właśnie dlatego, że to, że to poczucie winy jest takie bardzo uaktywnione i, i dlatego, że nie chcemy wejść do naszej tej podświadomej piwnicy, w której mieszczą się te wszystkie rzeczy, które wyparliśmy. Tak naprawdę to każdy z nas to ma i to wcale nie znaczy, że jesteśmy złymi ludźmi, po prostu każdy z nas ma ten cień. Ale ten cień jest przerażający i, na, i narcyz to będzie wykorzystywał do maksa. Ponieważ strach przed tym, przed, przed ujrzeniem siebie jako złego człowieka, który, który tego narcyza naszego biednego um, eksploatuje albo wykorzystuje, albo cokolwiek innego, e, to są emocje, które narcyz projektuje na nas, bo oni to robią, oni eksploatują, oni wykorzystują, oni manipulują, ale strach przed tym powoduje bardzo wysokie poczucie winy i poczucie obowiązku do tego, żeby się narcyzowi podporządkować. I wtedy, kiedy, kiedy się podporządkujemy takiej osobie, wkraczamy z powrotem w świat fantazji. Świat fantazji to jest komponent, bardzo ważny element właśnie wiązania traumatycznego. Drugim elementem jest tak zwane wychowywanie czy rzeźbienie ciebie na osobę, którą narcyz chce, żebyś był na siłę czasami. Najczęściej używają um, technik um, nagrody lub, jak to się mówi, albo wygradzamy, albo karamy, nagroda lub kara. To są takie najprymitywniejsze taktyki, które narcyz bardzo często wykorzystuje.
E, I czasami, jak mówię, siłą to zrobią, ponieważ boimy się ich reakcji, więc staramy się postąpić e, tak, jak oni chcą. I wtedy wkraczamy z powrotem w ten świat fantazji. Ten świat fantazji to jest jedyne miejsce, w którym narcyz może operować, bo narcyz nie operuje w rzeczywistości. On nas wręcz wyciąga z tej rzeczywistości i wciąga nas w ten świat fantazji. I ten świat fantazji jest y, atrakcyjny dla ludzi. Dlaczego? Dlatego, a zwłaszcza dla ludzi, którzy są bardzo wrażliwi, bo bycie osobą wrażliwą z wysokim poczuciem obowiązku jest bolesne. Um, życie jest bolesne, życie jest intensywne, życie jest czasami nieznośne. A to, co, to, co narcyz obiecuje, ten, ta, ta fantazja, to jest taka ucieczka trochę od rzeczywistości, to jest takie miejsce ukojenia. Ale zauważ jedną ciekawą rzecz, że ten świat fantazji nie operuje na zasadzie klary, klarowania wspólnie, co, co, co to jest takiego, co my budujemy tak naprawdę. Tylko on często jest oparty na warstwach założeń, które są nigdy nawet nie wypowiadane. To jest trochę świat jakby abstrakcji. Co jest kontrastem do życia w zdrowym związku, w którym dwie osoby żyją w rzeczywistości. Oczywiście no tam może, mogą być jakieś ele- małe, mniejsze elementy e, marzeń, fantazji, nie wiem jak to ująć, ale mniej więcej jesteśmy osadzeni tu i teraz w tej rzeczywistości. I poprzez komunikację, klarowną komunikację, klarujemy również nasze założenia. Czy naprawdę mamy na myśli to samo, czy dążymy w tym samym kierunku. I to jest proces docierania się, to jest proces tworzenia intymności. Czegoś takiego nie mam w związku z narcyzem. W związku z narcyzem jest dużo niedomówień, jest bardzo dużo założeń. A co jeżeli te założenia, które my mamy w naszych głowach, wcale nie są oparte na tym, co myśli narcyz? Jednym z takich przykładów jest to, że osoby, które się łączą, wysoko, wysoko wrażliwe, empatyczne, które się łączą z narcyzami, są osoby, które mają skłonności do bardzo częstego myślenia na temat, e, tego, na temat narcyza. I to się nazywa po angielsku rumination, po polsku nie wiem, może jest takie słowo ruminacja, ciągłe myślenie, taka wręcz obsesja na ich temat. Natomiast i nam się może wydawać, że narcyzi robią tak samo, że oni też o nas ciągle myślą. Zdecydowanie dają nam to do zrozumienia w sposób, w jaki się z nami komunikują, mówią nam, że jesteśmy jedne, jedyne osoby, które istnieją. Oczywiście mówię o miłosnym bombardowaniu w tej chwili, że ciągle o nas myślą, że, um, że śnią o nas, marzą o nas, mówią takie, tego typu frazesy, ale to nie jest prawda, bo narcyz operuje w taki sposób, w taki sposób jest skonstruowana jego atencja, że jeżeli ciebie nie ma w okolicy, to on o tobie nie myśli, on myśli o czymś innym. On już ma, on już jest zaabsorbowany innym, innymi ludźmi, innymi tematami. Stąd też to częste poczucie, że kiedy osoba narcystyczna wychodzi z domu i już jej nie ma, to jest takie poczucie obawy o zdradę. Bo najprawdopodobniej ta osoba już, już nas zdradza, może niekoniecznie w taki sposób, że um, seksualnie ma związek z inną osobą, ale jest w stanie całkowicie zaprzeczyć wszystkiemu, co nam powiedziała, po to, żeby zyskać coś innego u innej osoby. Nie? Taka forma zdrady. Więc to jest założenie, że narcyz cały czas o mnie myśli. Wcale, że nie. My o nim myślimy. Nie? Także dużo jest oparte na założeniach. Czyli żeby wyjść z tej fantazji, żeby wejść z powrotem w rzeczywistość, musimy się pozbyć naszego poczucia winy. Teraz tak, jak to zrobić? Pewno jest następne pytanie. Ja Wam powiem, co dla mnie zadziałało, jak i również w mojej pracy z moimi klientami. My coraz bardziej koncentrujemy się na pracy nad naszym systemem nerwowym. Zwłaszcza nad systemem nerwowym, który, można by powiedzieć, jest częścią naszej podświadomości, czyli to jest system nerwowy, nie tyle mózg i myślenie świadome, tylko podświadomość od szyi w dół. Czyli nasze ciało kumuluje wspomnienia, kumuluje emocje w naszym ciele, w systemie nerwowym. I sposób uwolnienia się z tych emocji jest, polega na tym, żeby te emocje odpuściły z naszego systemu nerwowego. Także to się dzieje również na poziomie somatycznym. Jak to zrobić? Powiem Wam pierwszy stopień. Pierwszy stopień to jest świadomość. Świadomość tych uczuć, nazwanie tych uczuć i nie uciekanie od nich. Bo najczęściej, tak jak już wspominałam wcześniej, chcemy uciec jak najszybciej od poczucia winy, czy, czy chcemy uciec od strachu, bo są bardzo nieprzyjemne emocje i poddajemy się woli innego człowieka, bo te uczucia są aż nie do zniesienia. Co my musimy zrobić najpierw przede wszystkim, to jest nauczyć się być z tymi emocjami i nie próbować od nich uciec, po prostu z nimi być. Niech one sobie, niech one rozkwitną w naszym ciele. To są tylko emocje. One mają początek, środek i koniec. One są jak fala. I im bardziej poczujesz te emocje, im bardziej nauczysz się obserwować swoją reakcję na te emocje, jak taki detektyw patrzący z boku, tym bardziej będziesz w stanie się od nich uwolnić, odczepić, staną się bardziej jak obiektem w twoim, w przestrzeni, w polu twojej świadomości, niż coś, co tobą kontroluje. I jak to jesteś w stanie zrobić, no to już jesteś jednym, przynajmniej jednym, jedną nogą, jeżeli nie dwoma, po drugiej stronie tego więzienia emocjonalnego. Bo właśnie w ten sposób osoby manipulacyjne nami kontrolują, to jest przez emocje. Bo wiele osób, z którymi pracuję, Zanim jeszcze do mnie napiszą, zadzwonią, oni już wiedzą, o co chodzi. Ale co z tego, że wie ich umysł, jeżeli od szyi w dół nadal te emocje nimi kontrolują. Także napisz mi proszę w komentarzu poniżej, bo jestem ciekawa, czy poczucie winy to coś, z czym się często zmagasz. Czy to jest coś, co stoi faktycznie na, na drodze Twojemu uzdrowieniu. Chciałabym usłyszeć to od Ciebie, a jeżeli zidentyfikowałaś, zidentyfikowałeś jeszcze jakieś dodatkowe, dodatkowe emocje, które bardzo Ci ciążą, to również nimi się podziel. Ja Wam na tą chwilę bardzo dziękuję, pozdrawiam mocno i do usłyszenia następnym razem. Pa, pa.